W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, w tym tygodniu modlitwy o powołania chcemy Ci ofiarować naszą modlitwę nabożeństwem Drogi Światła, prosząc, abyś wzbudzał w Twoim Kościele nowe, święte, piękne, ofiarne powołania do życia kapłańskiego, zakonnego, małżeńskiego. Za tych wszystkich, w których sercu rozbrzmiewa głos powołania, którzy starają się go usłyszeć, którzy może mają trudności w usłyszeniu go. Chcemy się, Panie, modlić w tej godzinie Drogi Światła, podążając za Tobą szlakiem Twoich spotkań z uczniami. Stacja pierwsza. Jezus powstaje z martwych. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Panie, Ty jesteś bramą. Prosimy Cię, zabierz od nas lęk przed przechodzeniem przez tę bramę. Zabierz, Panie, od nas lęk na widok każdej naszej Golgoty i każdego krzyża i grobu. Spraw, Panie, abyśmy się nie lękali straty i umierania, tracenia i rezygnowania, aby nam brzmiały w uszach i w sercach Twoje słowa, że kto wejdzie przez Ciebie, ten wejdzie i wyjdzie i będzie zbawiony, i znajdzie pastwisko i życie w obfitości.
Stacja druga. Uczniowie przy pustym grobie. Tak różni od siebie, tak często w konflikcie, tak często ścigali się o to, kto pierwszy, kto ważniejszy. Nawet o poranku nie potrafią do Twojego grobu, Panie, biec jeszcze razem. Potem się nauczą. Pusty grób ich nauczy, spotkanie z Tobą żywym nauczy ich chodzić razem. W dziejach apostolskich będziemy niejednokrotnie widzieli Piotra i Jana, jak razem głoszą i razem ryzykują w Twoje imię. Jeden przy drugim. Panie, spraw, aby nam odeszła ochota ścigać się i licytować. Spraw, Panie, abyśmy już więcej nie byli zgorszeniem dla siebie nawzajem. Abyśmy połączeni spotkaniem z Tobą byli dla siebie oparciem i byli żywymi tablicami, na których objawisz światu przykazanie miłości. Spraw, Panie, abyśmy, zanim otworzymy usta, już byli świadectwem o Tobie. Przez to, jacy jesteśmy dla siebie nawzajem. Stacja trzecia. Jezus objawia się Marii Magdalenie. Pierwsza, która Ciebie zobaczyła, Panie, zmartwychwstałego. Pierwsza, która zaniosła wiadomość apostołom o tym, że żyjesz, że czekasz na nich, że chcesz się z nimi spotkać. Ta, która cierpliwie czekała przy grobie, choć nie rozumiała, co się stało. Ta, która płakała przy grobie. Panie, prosimy Cię, budź w naszych sercach nieustannie, wciąż od nowa, tęsknotę za Tobą. Tęsknotę, z której rodzi się wierność, wytrwałość, która podsyca modlitwę. Spraw, Panie, abyśmy byli tą żywą, bo modlącą się częścią Twojego Kościoła.
Stacja czwarta. Jezus ukazuje się uczniom w drodze do Emaus. Pełni goryczy, pełni rozczarowania. Ludzie, którym nie wyszło, ludzie, którzy zostali oszukani, ludzie, którym się nie ułożyło, których plany zawiodły, spaliły na panewce. Szukasz tych ludzi, rozmawiasz z nimi. Jest dla Ciebie ważne ich rozczarowanie, ich gniew, ich smutek. Najpierw Ty idziesz ich drogą, zanim oni pobiegną Twoją drogą. Panie, spraw, byśmy wiedzieli, pamiętali, ufali, że jesteś przy nas obecny, kiedy nam się nie układa, kiedy nam się wszystko wali. Zawierzamy Ci w tej stacji tych wszystkich, którzy są w rozpaczy, którzy nie wierzą, że się ułoży, którzy są smutni i przerażeni i rozgoryczeni, że jest jak jest. Prosimy, Panie, spraw, aby pozwolili się Tobie odnaleźć. Stacja piąta. Jezus objawia się uczniom przy łamaniu chleba. Panie, prosimy Cię, abyś budził w nas czułość wobec Eucharystii, abyś budził w nas, Panie, radość z Eucharystii, abyś w nas budził wdzięczność za Eucharystię, w której nieodmiennie czekasz, aż my Ciebie rozpoznamy w połamanym chlebie. Prosimy Cię, Panie, aby nie zabrakło do końca świata Kościołowi tego sakramentalnego znaku łamanego chleba, Twojego ciała i Twojej krwi. Prosimy Cię, Panie, w tej stacji szczególnie gorąco, aby nie zabrakło w tej wspólnocie, w tym Kościele, we wszystkich kościołach, we wszystkich wspólnotach chrześcijańskich na świecie rąk, które będą rozdawały braciom i siostrom Twoje ciało i Twoją krew. Prosimy Cię, Panie, abyś w tej wspólnocie budził nowe powołania do rozdawania Ciebie braciom.
Stacja szósta. Jezus ukazuje się apostołom. Jeszcze przed chwilą gotowi byli się rozpierzchnąć, rozejść, każdy w swoją stronę, a Ty ich gromadzisz we wspólnotę na nowo, raz jeszcze. I powtarzasz ten cud gromadzenia ile razy trzeba, wbrew wszystkiemu. Panie, prosimy Cię za tych wszystkich, którzy na drogach swojego powołania postanowili zawrócić, odbić w bok, uciec, zrezygnować. Prosimy Cię, Panie, za zmęczonych i sponiewieranych, za tych, których złamali inni i za tych, których złamał ich własny grzech. Prosimy Cię, Panie, powtarzaj cud gromadzenia, cud jednoczenia, cud powrotu. Także tam, gdzie po ludzku to jest niemożliwe. Także tam, gdzie po ludzku jest za późno. Zwłaszcza tam, gdzie po ludzku się nie da. Stacja siódma. Jezus przekazuje uczniom władzę odpuszczania grzechów. Grzesznym jak inni, słabym jak inni, zawodnym jak inni. Przekazałeś tę niesamowitą władzę odpuszczania grzechów. Panie, prosimy Cię, obudź w nas na nowo radosny zachwyt tajemnicą przebaczenia, każdego przebaczenia, ale i tego sakramentalnego. Spraw, Panie, abyśmy czerpali siłę ze spotkania z Tobą w sakramencie pokuty i pojednania. Abyśmy nie ograniczali się do poczucia ulgi, że coś zostało z nas zdjęte, ale żebyśmy odkryli siłę, jaką ma nam dać za każdym razem doświadczenie tego, że Ty wybaczasz, bo kochasz, że Ty wybaczasz, bo Ci zależy, że Ty wybaczasz, bo masz na nas nadzieję, bo nas potrzebujesz, bo pragniesz nas zaprosić do współpracy ze sobą w budowaniu Królestwa Ojca.
Prosimy Cię, Panie, za tych, którym potrzeba tego spotkania od dawna, za tych, którzy zwlekają, za tych, którzy się boją, za tych, którzy się zniechęcili. Spraw, Panie, aby ten sakrament dla nich jak dla nas stał się źródłem siły, aby iść i wybaczać, aby iść i budować, aby iść i przepraszać, kiedy trzeba. Panie, prosimy Cię w tej stacji, niech nie zabraknie gotowych słuchać w Twoim imieniu i w Twoje imię przebaczać. Stacja ósma. Jezus umacnia wiarę Tomasza. Wszyscy wierzący, a on jeden nie. Chodził z jakimiś swoimi drogami, skoro go nie było podczas pierwszego spotkania uczniów zgromadzonych w wieczerniku ze zmartwychwstałym Panem. W Ewangelii nosi przydomek Didymos, bliźniak. Ale czyj bliźniak? Niepodobny do nikogo innego. Panie, w tej stacji chcemy Ci powierzyć te wszystkie momenty, w których czujemy się jakoś inni, osobni, nieprzystający, różni, może gorsi, samotni w związku z tym. Jak Tomasz osamotniony był w swoim zwątpieniu. Prosimy Cię, spraw, abyśmy umieli dostrzec wtedy Ciebie i Twoje rany, których pozwalasz nam dotknąć, których pozwalasz nam się złapać, w których pozwalasz nam się ukryć, w których możemy znaleźć siłę. Prosimy Cię, Panie, za tych wszystkich, którzy przeżywają zwątpienie, niewiarę. Prosimy Cię, Panie, za tych wszystkich, którzy w jakiejkolwiek sprawie myślą o sobie, że się nie nadają, że są właśnie nieprzystający, niewystarczający. Prosimy Cię, Panie, w tej stacji za tych, którym doskwiera samotność. Niech usłyszą Twój głos. Dotknij, bądź wierzącym. Niech pobiegną za Twoim głosem.
Stacja dziewiąta. Jezus spotyka uczniów nad Jeziorem Galilejskim. Nad Jeziorem Galilejskim, a więc w miejscu, które doskonale znali, w miejscu, które było ich miejscem rodzinnym, miejscem ich pracy, w miejscu, w którym 3 lata wcześniej usłyszeli: uczynię was rybakami ludzi. W miejscu, w którym złożyłeś im tę przepiękną obietnicę, że choć to, do czego ich zapraszasz, jest tak bardzo różne o całą wieczność od ich zwykłego życia, to jednocześnie ma z tym życiem głęboki związek. Rybakami ludzi ich uczyniłeś. A teraz, Panie, spotykasz ich nad tym samym jeziorem, w tym samym miejscu, aby przekonali się, że jesteś wierny tej obietnicy, że Ty się nie wycofujesz, że Ty nie rezygnujesz. Panie, prosimy Cię, abyśmy mieli wiele spotkań z Tobą w naszej codzienności, takiej zwykłej, ludzkiej, z której i w której zapraszasz nas, abyśmy skoczyli na główkę w wieczność, w to, co Boże. Stacja dziesiąta. Jezus przekazuje władzę pasterską Piotrowi. Znamy doskonale tę Ewangelię o Twoim dialogu z Piotrem nad brzegiem jeziora po zmartwychwstaniu. A przecież nieustannie nas ta Ewangelia zdumiewa. Jest przedziwna ze swoją świeżością, ze swoją mocą. Ewangelia o tym, że Ty masz tylko jedno pytanie, zanim zaprosisz do pasterzowania, zanim powołasz, zanim poślesz do życia kapłańskiego, zakonnego, małżeńskiego, jakiegokolwiek, do jakiegokolwiek zadania i misji. Tylko jedno pytanie. Czy kochasz? Nie czy nie popełnisz błędów. Nie czy będziesz doskonały. Nie czy jesteś niezawodny. Nie czy masz siłę, nie czy masz kompetencje. Czy kochasz?
Panie, przekonaj nas i tych wszystkich, którym tego dzisiaj trzeba, że to jedno wystarczy, że to jedno Tobie wystarczy, aby działać przez nas, aby działać w nas. Chcemy, Panie, przy tej stacji prosić Cię też za papieża Franciszka, Piotra, Kościoła dzisiaj, który od pierwszego dnia pontyfikatu uparcie prosi, abyśmy się za niego modlili. Stacja 11. Jezus posyła uczniów. Idźcie na cały świat i czyńcie uczniami wszystkie narody. A oto ja jestem z wami. Święty Paweł VI z taką wielką prostotą i przenikliwością mówił, że uczniów mogą czynić tylko uczniowie. Że tylko ktoś, kto sam jest wciąż uczniem, potrafi zachęcić, pociągnąć, przekonać innych, że uczniem być warto. Twoim uczniem. Posyłaj nas, Panie, i strzeż w nas ducha postawy uczniostwa. Wyrwij nam, jeśli mamy w sobie przekonanie, że już wszystko wiemy i że po naszemu jest najsłuszniej. Strzeż nas, Panie, strzeż w nas serca uczniów, gotowych słuchać, gotowych czegoś się jeszcze nauczyć, zapatrzonych w Mistrza. Stacja 12. Jezus wstępuje do Ojca. Kiedy Maria Magdalena chciała Cię złapać, zatrzymać przy grobie, usłyszała: nie zatrzymuj mnie, nie chwytaj mnie, jeszcze nie wstąpiłem do Ojca, ale idź powiedz moim braciom, to wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego. A teraz, Panie, oni i my widzimy Cię, jak wstępujesz do Ojca. Otwierasz nam drogę do Niego.
Uczysz nas wołać Abba, Tato, do Boga. Wszystko, wszystko po to, aby każde z nas odkryło, że ma Ojca w Bogu, Matkę w Kościele, aby przekonać każde ludzkie serce, każdego czasu, epoki, kultury, każdego stanu, że Bóg jest i pragnie być dla Niego Ojcem, Tatą, że nikt nie jest sierotą, że nikt nie jest niczyj. Stacja 13. Uczniowie oczekują z Maryją na Ducha Świętego. Widocznie potrzebowali tego czasu czekania, dojrzewania, jak ziarno w spichlerzu, jak chleb, ciasto w piekarniku, jak dziecko pod sercem mamy. Daj nam, Panie, umiejętność czekania. Daj nam, Panie, umiejętność dojrzewania powoli w tempie i czasie, jakie Ty wyznaczasz i w sposób, jaki Ty wybierasz. Daj nam, Panie, cierpliwość i pokój serca. Daj nam, Panie, odtrutkę na truciznę, toksynę świata, który nam wmawia, że wszystko musimy mieć już, że wszystko trzeba natychmiast, na wczoraj. Daj nam, Panie, kochać czas czekania, bo każde czekanie i dojrzewanie jest adwentem, szczególnym czasem Twojego przychodzenia do nas. Stacja 14. Jezus posyła uczniom obiecanego Ducha. Bez Ducha nie wyszliby tamtego 50. dnia Przez drzwi wieczernika. Bez ducha nie wyszliby na ulicę Jerozolimy, nie poszliby do ludzi, których jeszcze przed chwilą się bali i nadal mieli powody się obawiać. Nie znaleźliby w sobie bez ducha umiejętności mówienia w językach tych ludzi. Nic by się nie wydarzyło bez ducha. Pan i Ożywiciel, tak Go nazywamy, tak Go wyznajemy. Twoja obietnica, posłany przez Ciebie do nas. Naucz nas, Panie, nasłuchiwać głosu Ducha. Naucz nas, Panie, wrażliwości na Jego poruszenia w nas. Naucz nas, Panie, pragnienia, aby poddać się temu, czego Duch chce, do czego Duch pociąga. Niech się objawi w całej mocy i pięknie władztwo Ducha Świętego nad Twoim Kościołem. Jego niezbywalne prawo do kierowania Kościołem po swojemu, do prowadzenia nas drogami, które dla nas wybiera i do pójścia, którymi nas uzdalnia. Naucz nas, Panie, zasłuchania w Ducha, poddania się Duchowi Świętemu, Duchowi Ojca i Syna, Duchowi miłości, która nie ustępuje nigdy. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, a wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Oto słowo Pańskie.